Cześć, z tej strony Szymon, a dzisiaj z Weroniką będziemy przebiegać, kto szybciej przebiegnie cały dom w...
Bo dom. To ja pierwsza. Ja chcę zacząć pierwsza.
w... Dobra, ale muszę jedno powiedzieć. Zostawcie suba i lajka, bo brakuje nam prawie stu tysięcy, o ile jeszcze nikt nie polubił.
Chyba. Gdzie? Dobra, to ja lecę.
Dobra, raz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście sekund. Teraz Szymek.
A więc Wera przebiega w szesnaście sekund. Spróbujmy ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziesięć, piętnaście sekund.
Było o jedną sekundę szybciej. Ale to nie taka duża różnica.
A więc, a więc ja wygrałem.